Dzień dobry ponownie. Wiem, że mieliśmy inne plany na dzisiaj, ale jeszcze zróbmy kilka zadań bardzo ważnych. Więc temat lekcji: pole magnetyczne, rozwiązywanie zadań i zaczniemy od zadania z trzema gwiazdkami z tego naszego zbioru, a więc o najwyższym stopniu trudności, ale wiele rzeczy w tym zadaniu będzie nam znanych z lekcji poprzednich. Więc zadanie jedenaście kropka dwa kropka osiem, strona osiemdziesiąt trzy, ze zbioru Nowej Ery dla klas po gimnazjum. Program oczywiście rozszerzony, tak? No to muszę pokazać to zadanie. No ten rysunek myślę, że już znajomo wygląda, tak? To, to jest to zadanie. To powiększę. O, na, na rysunku przedstawio-, przedstawiony jest schemat budowy spektrografu masowego, urządzenia do pomiaru masy naładowanych cząsteczek. Jony dwóch izotopów tlenu y, o liczbie masowej osiemnaście, szesnaście i osiemnaście, pojedynczo zjonizowane, czyli to znaczy, że pozbawione jednego elektronu, y, czyli ładunek tych jonów to jest ładunek dodatni, elementarny, y, są przyspieszane między elektrodami S jeden i S dwa, a następnie poruszają się ruchem jednostajnym, prostoliniowym ze stałą prędkością V równa się dziesięć do piątej metra na sekundę w tak zwanym selektorze prędkości, aż dotrą do otworu S trzy. Po przejściu przez otwór wpadają w jednorodne pole magnetyczne o indukcji B równa się zero przecinek dwadzieścia trzy Tesla. I pytanie jest: oblicz wartość indukcji pola magnetycznego B w selektorze prędkości, jeżeli natężenie pola elektrycznego, którego wektor jest prostopadły do wektora indukcji B, jest równe sto woltów na metr, czyli to natężenie, wartość natężenia to jest sto woltów na metr. Iloraz mas izotopów wynosi to ta masa tego izotopu o liczbie masowej osiemnaście do masy izotopu o liczbie masowej szesnaście, to jest osiemnaście do szesnastu, do szesnastu. My oznaczymy ten stosunek literką K. Oni używają tych liczb za wcześnie, według mnie, bo też raczej poprawnie jak się rozwiązuje, rozwiązuje zadanie, to wartości liczbowe się wstawia dopiero na końcu, ale to później się okaże jeszcze. Oblicz masy obu izotopów, jeżeli Wpadają one na detektor w odległości x równa się osiemnaście przecinek zero pięć i pięć setnych milimetra od siebie. No i ten rysunek jeszcze. Tu mamy ten, tu są, tu są rozpędzane między szczeliną S jeden S dwa są rozpędzane w, w polu elektrycznym te nasze jony, wpadają tu w, to, w tą przestrzeń, to jest ten, ten selektor prędkości. I tu wytwarzane są, jak mówiliśmy już wcześniej, skrzyżowane pola magnetyczne i elektryczne, indukcja, jednorodne pole magnetyczne i jednorodne pole elektryczne. No, no to jednorodne pole magnetyczne wytwarzamy w zwojnicy, więc wewnątrz zwojnicy tu, to pole będzie wytworzone i indukcja, indukcja tego pola jest tutaj kółka z kropką, znaczy, że, że wektor indukcji wychodzi, wychodzi z prostopadły z tej kartki. I jednocześnie pole elektryczne jest wytwarzane o wektorze natężenia duże E, prostopadłym do wektora indukcji, czyli w tym przypadku w naszą, w waszą prawą stronę, czy w naszą prawą stronę, tak? Wektor natężenia. I wektor natężenia jest prostopadły do wektora indukcji, który jest oznaczony kółeczkiem z kropką. I potem tu, znaczy przez ten selektor prędkości te, te jony, które przejdą, no właśnie te jony, które przejdą przez tą szczelinę, właśnie one muszą się poruszać ruchem jednostajnym, prostoliniowym, bo, bo inaczej po prostu by tu nie dotarły. To, to o, czym, o tym jeszcze powiemy. Więc poruszają się ruchem jednostajnym, prostoliniowym i wpadają tu w tym miejscu w, w kolejne pole magnetyczne jednorodne o indukcji B prime, B prime. I ponieważ tu już nie ma pola, pole magnetyczne o indukcji B prime, nie wiem, czy tam czasem nie powiedziałem elektryczne, B prime, o indukcji skierowanej tak samo jak tu wewnątrz, do, znaczy do góry, czy wektor indukcji wychodzi tu z kartki, z kartki, tak? Ponieważ tu nie ma już pola elektrycznego, no to skoro tylko siła magnetyczna działa, ona jest zawsze prostopadła do prędkości. Tu wartość prędkości i ona nie zmienia wartości prędkości, ponieważ ładunek cząstki się nie zmienia, wartość prędkości się nie zmienia, wartość wektora indukcji się nie zmienia, dlatego ta siła magnetyczna też nie zmienia swojej wartości, jest prostopadła do prędkości, nie może ona zmienić wartości prędkości tej cząstki, to w takim razie ta cząstka porusza się wtedy ruchem jednostajnym po okręgu, bo pamiętamy, że warunkiem takiego ruchu jest działanie na ciało stałej co do wartości siły prostopadłej do prędkości. I właśnie ta siła magnetyczna spełnia ten warunek. No i teraz te jedne jony poruszają się po okręgu o większym promieniu, a drugie jony te o, po okręgu o mniejszym promieniu. Które z tych jonów, a to zależy od masy. I my wykażemy, które, które, które izot-, jony którego izotopu tlenu poruszają się po okręgu o większym promieniu, a które o mniejszym promieniu.
I ja nie będę rysował tego rysunku, bo będę to zmienię, ale dokładnie to jest ta sama sytuacja będzie, bo chciałbym, żeby, żeby ten nasz rysunek był podobny do tego, co już było znaczy na, w zadaniu z tego, ze spektro, znaczy o spektrometrze masowym, które już było wcześniej, wcześniej żebyśmy mogli skorzystać z, z tamtego zadania, ale to jest właściwie to jest tak ten rysunek, tylko odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni tak naprawdę. Czy, czy ten rysunek o, y, odwrócimy o sto osiemdziesiąt stopni i wtedy dokonamy analizy, żeby można było korzystać z tego, co już wcześniej robiliśmy. No to jeszcze raz te, te wszystkie dane. No dobrze. I tu mamy już to zadanie. O, więc zmienimy trochę ten rysunek, więc dane wypisujemy. No to można tam zobaczyć jeszcze raz w treści. I my ten stosunek masy tego izotopu o tlenu o liczbie masowej osiemnaście i o liczbie masowej szesnaście zapiszemy jako K. I, do, i do, dopiero wstawimy to, będziemy używać tego K, dopiero gdy już będziemy mieć wartości liczbowe, będziemy obliczali, to dopiero wtedy wstawimy osiemnaście, szesnaście. Oni tam za wcześnie to wstawiają. Zwykle później, jak pójdziecie gdzieś tam na studia, to do samego końca utrzymuje się w formie literek ten wzór końcowy i dopiero później wstawiamy wartości. No i wypisujemy dane, więc prędkość dziesięć do piątej metra na sekundę. No właśnie, ładunek tego jonu, skoro tam jest pojedynczo zjonizowany, czyli ten atom tlenu jest pozbawiony jednego elektronu, jednego elektronu, czyli ma ładunek dodatni równy ładunkowi elementarnemu, czyli to, a ładunek elementarny to jest około jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Mógłbym, mógłbym zaznaczyć to małe, małe e również w tym miejscu, ale to nie ma, to nie ma znaczenia. Indukcja tu, o, tu na zewnątrz, już jak przejdzie przez tą drugą szczelinę tu, to na zewnątrz indukcja to jest B prime, znamy ją, zero przecinek dwadzieścia trzy Tesla. Natężenie pola elektrycznego tu w tym selektorze prędkości to jest to E, sto woltów na metr. Stosunek tych mas oznaczamy jako K, osiemnaście szesnastych i X, no właśnie, czym jest to X? To jest odległość tych miejsc, w które trafiają jony, jony jednego i drugiego izotopu, to jest X. I zobaczmy, że to X to jest różnica między o tą odległością odtąd dotąd, a to jest średnica tego większego okręgu, minus odległość odtąd dotąd, to jest średnica tego, tego okręgu o mniejszym promieniu. Tu są promienie. To jest, ja już zaznaczyłem, że to jest, że ten większy promień dotyczy znaczy ruchu tego izotopu o większej masie, ale to dopiero pokaże się za chwileczkę, znaczy z analizy jakiejś tam. To znaczy ja już to wiem, bo już to, tą analizę przeprowadziłem, ale wy jeszcze tego nie wiecie, więc na razie mamy tu dwa promienie, jeszcze nie wiemy, który dotyczy którego, których jonów. Czy tych cięższych, czy o większej masie, czy tych o mniejszej masie. No i tu jest ten selektor prędkości. Chcemy, żeby Właśnie już mówiliśmy to przy tym zadaniu wcześniejszym, znaczy zresztą wrócę zaraz do tego zadania, które my już podobno rozwiązywaliśmy o spektromerze trzymasowym, że my nie, chcemy wiedzieć, jaką prędkość mają te jony, które przejdą przez tą szczelinę, a my ich nie widzimy. Więc wytwarzając pole magnetyczne i pole elektryczne tu w selektorze prędkości, my będziemy wiedzieli, jeżeli znamy indukcję tego pola i natężenie pola, indukcję pola magnetycznego i natężenie pola elektrycznego, to przy tak dobranych wektorze, zwrotach tych, tych wektorów, te siły magnetyczne i elektryczne będą do siebie przeciwne, działające na te jony poruszające się, i on tu dodatnio jest naładowany, bo jest pozbawiony jednego elektronu, to tylko te jony przejdą przez obie szczeliny, będą się poruszały prostoliniowo ruchem jednostajnym, jednostajnym, dla których te dwie siły się równoważą. Wszystkie inne jony, dla których te dwie siły mają różne wartości, są odchylone albo w, w prawo, albo w lewo. I właśnie my z warunku równowagi tych dwóch sił obliczymy, możemy obliczyć wtedy tą prędkość, znaczy gdybyśmy nie znali tej prędkości, to byśmy z warunku równowagi tych dwóch sił, znając indukcję i natężenie pola elektrycznego, indukcję pola magnetycznego i natężenie pola elektrycznego, obliczylibyśmy tą prędkość jonów, które przejdą tu prostoliniowo ruchem jednostajnym, czyli które nie zostaną odchylone w jedną lub drugą stronę. Ale w tym zadaniu akurat oni nam podali tą prędkość, więc nie musimy ją obliczać. I właśnie znając tą prędkość i znając wartość natężenia pola elektrycznego, my właśnie obliczymy wartość indukcji, ale z tego samego wzoru, z którego obliczaliśmy tą prędkość. No i potem ta cząstka wpada w, tu, w to jednorodne pole magnetyczne, też o indukcji tak samo skierowane, ale już inna wartość jest, ponieważ już nie ma siły, siły już ta siła magnetyczna działa w, tą, w tym samym kierunku jak wcześniej, no bo tak, taki sam jest kierunek prędkości i zwrot, taki sam jest kierunek i zwrot wektora indukcji, więc ta siła magnetyczna tu i tu jest tak samo skierowana i ona powoduje, jest prostopadła do prędkości, no taka jest cecha tej siły magnetycznej i ona tylko zakrzywia tor i te cząstki poruszają się po okręgu w tym jednorodnym polu magnetycznym i w zależności od, od, od mas tych cząstek jedna trafi dalej w to, ten ekran, to jest ten ekran, a to druga tu bliżej. No i właśnie wrócę na moment do tego zadania, które już robiliśmy wcześniej, żeby ktoś w razie czego mógł wrócić też i, i od przy, przyswoić sobie pewne cechy. To była lekcja, lekcja ruch cząstki naładowanej. O, Znaczy temat tej lekcji to był ruch cząstki naładowanej w polu magnetycznym, ruch cząstki naładowanej w polu magnetycznym i to było zadanie, zadanie czwarte, nie czwarte, tylko o jest zadanie, tak, czwarte. To było zadanie czwarte i proszę zobaczyć, tu zadanie czwarte, spektrometr masowy. Macie ten sam rysunek i wszystko, wszystko co dalsza ta analiza, porównanie siły w tym selektorze prędkości, porównanie siły magnetycznej i siły, siły elektrycznej. No właśnie, może ja tak powoli pokażę dla tych, którzy nie będą leniwi i więc jeszcze raz rysunek na razie, tak. Teraz szybciutko, żeby każdy mógł sobie... Dobrze i... Dobrze, no to, to będziecie mogli sobie to zobaczyć. A jeżeli ktoś jest z innej szkoły, nawet z tej samej szkoły naszej, to pamiętajcie, że już teraz te lekcje są zebrane w playlisty i można, wchodząc na dowolny film nagrany przeze mnie, kliknąć na nazwę kanału pod filmem Tenis Sport i tam odszukać playlisty, kliknąć na playlistę, tam będzie pole magnetyczne i od razu Wam się wyświetlą, znaczy pełne nazwy tych lekcji, pełne, pełne tematy lekcji i tam będzie lekcja właśnie ruch cząstki naładowanej w polu magnetycznym. To jest czwarte, czwarte zadanie, tak? Więc jak ktoś chciałby dokładnie sobie to przyswoić jeszcze raz, no to wraca do tego zadania. No i tu widzimy, że przejdźmy też do naszego zadania tu. Więc tu widzimy, że zadania to są to niby z trzema gwiazdkami, ale to jest zadanie takie typowo maturalne właściwie, że zadania te maturalne, bo te najtrudniejsze, to są te schematy, które już wcześniej ćwiczyliśmy, ale coś jest tam zawsze dodane, więc jak ktoś się zatrzyma tylko na tych nawet dość trudnych schematach, ale tych schematach podstawowych, to ciągle będzie o ten jeden krok, krok do tyłu względem tego, co, tej, tego, co umiejętności, tych umiejętności, które powinniście nabyć. Więc trzeba i może być to duże nieszczęście, że potem ten uczeń, uczeń szybko później, już po fakcie, szybko zrozumie rozwiązanie, ale nie rozwiąże tego na, na lekcji. Więc trzeba ten jeden krok zawsze zrobić dodatkowy. Zawsze te, te zadania trudniejsze są, gdzie coś tam jest jeszcze dodane. No właśnie tu przykład, że mamy dwie cząstki, dwie cząstki, jedna uderza w, Da, bliżej, druga dalej, tak? No i teraz zaczynamy. Pierwsza, pierwsza część zadania to jest obliczenie indukcji tu po, tego pola magnetycznego wewnątrz tego selektora prędkości. No tak jak mówiłem, więc porównujemy te, że tylko przechodzą te cząstki przez obie te dwie obie szczeliny, i, czyli tylko te cząstki poruszają, które poruszają się prostoliniowo ruchem jednostajnym. Więc warunkiem tego ruchu jest równowaga działających sił, jeżeli już działają jakieś, więc musimy porównać siłę magnetyczną, siłę elektryczną, wzór na siłę magnetyczną. Kąt między V i B jest między V i B jest dziewięćdziesiąt stopni, sinus dziewięćdziesięciu to jest jeden, więc znika nam ten sinus, znaczy zamienia się w jedynkę oczywiście, nie znika, to nie jest zero. I, a siła elektryczna to jest ładunek razy wartość natężenia.